Witam serdecznie uczniów Szkoły Podstawowej nr 6 w Zabrzu. Dostałam od Was, kochani, takie zaproszenie na otwarcie sali mojego imienia i przyznam szczerze, że jestem lekko zawstydzona, bo nie wiem, czy zasługuję na taką salę. Ale chciałam wesprzeć Wasze działania, że w ogóle taki projekt jak podążanie śladami noblistów i śladami kawalerów Orderu Uśmiechu, bo tutaj jeszcze mam od Was taką informację. Uroczystość odbędzie się 23 września tego roku. Niestety nie będę mogła być z Wami, bo mam różne działania zawodowe, jak również te prace związane z otwarciem budzika. Ale takie hasła na życie, jak szacunek, życzliwość, miłość, wiara, przyjaźń, radość, to bardzo piękne hasła i trzymajcie się ich. Chciałabym być bardzo z Wami, bo tego typu otwarcie na takie wartości powoduje, że życie jest bogatsze, pełniejsze. Takie dobre energie wracają i to naprawdę te więzi międzyludzkie są bardzo istotne, więc jestem z Wami i Was serdecznie całuję. Dziękuję.